Jo, z tej strony Chomik1018 i dzisiaj w BSP przyszła nowa misja. A my sobie ją dzisiaj zrobimy. A my zaczynajmy. Bo jakby co, to na moim, mam takie konto, moje drugie konto, zrobiłem je dopiero. To jest kotek <laughs> 66109 i nie chodzi o to, bo ja na moim głównym porozmawiałem już z królem King Kawaii, o, poczekaj, o, tutaj. I właśnie o to chodzi. I nie porozmawiałem już z nim, ale porozmawiałem z nim i na tym koncie tylko z nim porozmawiamy. Więc rozmawiajmy. King Kawaii. Witaj, kotek <laughs> 66109, przecinek, tak? Tak, ja też zauważyłem, że podziemia zaczynają pochłaniać chromsaje. To przez ich mieszkańców, jestem pewien. Tym razem posunęli się za daleko. Pewnie chcą wyssać z tego miejsca wszystkie kolory, by przypominało ich bezbarwny i mroczny dom. Musimy coś zrobić. Ty musisz coś zrobić. Kotek 6609, pomożesz mi? Pokonaj mieszkańców podziemi i zadbaj o to, byśmy już nigdy nie musieli się nimi przejmować. Dobra, tak jest, my się już wylogowujemy z tego konta i wlogowujemy się na moje konto, pan Jack Sparrow. Nie widać hasełka. Obiecuję wam, ja to sobie obejrzę przed wrzuceniem tego na YouTube, czy nie było widoczne to hasło. O, widzicie, patrzcie. Tutaj ściszę sobie to, bo ja nie chcę mieć głosu, jak nagrywam. Dobra. I patrzcie. Odbierzmy sobie wszystko, co mam, to i to. Dobra. Dzisiaj mamy takie coś. Misję. Porozmawiałem już z królem i teraz muszę wrócić do Dexa Mace Fly. Poczekajcie, muszę sobie coś zrobić. Czekajcie chwilkę. Tam robiłam tego skina. Teraz sobie zmienimy na mojego. O, pięknie, możemy teraz gadać. Mamy tak. Dex Mace Fly. Kazał ci zaatakować mieszkańców podziemi? Naprawdę? Rety, to dość pochopna decyzja. Niedawno zakończyliśmy walkę klanów, dlatego powinniśmy unikać konfliktów. Mam pomysł. Fred 1018. Może zapytamy Regina, czy wie coś na ten temat? Tak, tak, Regin nie potrafi mówić, ale i tak na pewno czegoś się od niego dowiemy.
Dobra, kolejna misja. Co my tutaj mamy? Odbierzmy. Wróć do Dexa. I co teraz? Śledztwo. Porozmawiaj z Reginem o brakujących kolorach. A, no to dobra, no to rozmawiamy z państwem Reginowskim. Państwo Reginowskie. Tutaj się idzie. Do Regina. Hop. Tędy. O, i tu jest Chromagian, ale tutaj, o, tam jest Regin, już go widać. Trzeba polecieć na tą czerwoną tęczę. I tu przy wieży mieszka Regin. Dobra, porozmawiajmy. Regin. Regin się rozpromienia, gdy tylko cię dostrzega. Opowiadasz mu o słowach króla i drastycznych środkach, jakie chce zastosować wobec mieszkańców podziemi. Regin pochyla głowę w zamyśleniu. Następnie ponownie się rozpromienia, spogląda ci w oczy i wskakuje na portal VIP. Wdaje z siebie niski brząd i trzęsie głową, jakby chciał powiedzieć o czymś mechanicznym. Pytasz? Chodzi o jakąś machinę. Regin przytakuje zadowolony. No dobra, o co teraz chodzi? O jakąś maszynę w świecie VIP. Machina. Sprawdź machinę w podziemi. No to lecimy do podziemi. I hopa. Jakby co, machina jest bardzo trudna do znalezienia, ale ja wiem, gdzie ona jest. Dobra, dobra. Jesteśmy tutaj, ale nie chodzi mi o to, tu blocks. Teraz tutaj. Oczywiście najpierw trzeba iść do holu G, U, W, G, O. I teraz musimy skręcić tam, gdzie się idzie. Teraz zamiast pójść tam niżej, to jest takie tajemnicze przejście. I się tutaj idzie i tutaj gdzieś tutaj jest takie przejście, tylko gdzie ono jest? No gdzie ono jest? O, już widzę. Głupek za mnie, ja się tutaj męczę, a tutaj jest to przejście. Zaraz do niej napiszę. Dobra, o, misję już dostałem. O, tutaj jest, zobaczcie, to jakieś telewizorki, tutaj takie różne, a tu jest ta maszyna. I odebrali kolory, w środku jest tęcza. Nasza tęcza, tutaj jakiś komputerek. Dobra, nie wiem co dalej, więc może najlepiej to tutaj pójdziemy i zobaczymy, o co chodzi, bo nie mogę odebrać misji i o to właśnie chodzi.
To. I uwaga, co mamy dalej? O. Porozmawiaj z tubylcami, porozmawiaj z mieszkańcem w podziemi. A, ja już wiem, gdzie on jest. Więc to tak, mamy... Zapytam się króliczka takiego złego. On chyba siedzi w więzieniu, albo ten inny robocik, nie, to ten nie, poczekajcie. Możemy pójść do biblioteki albo do miasta, do wioski lub do miasta VIP-ów. Lub jeszcze możemy pójść do więzienia. No dobra, nie będę wam mówił, gdzie jest machina, obejście sobie Mikalo lub mnie na YouTube. No nie, nie chcę się męczyć z lawą. Znaczy to jest łatwe, wolę pójść już do świata, do miasta. Do miasta VIP. I gdzieś tu przed jednym domem stał ten taki jeden, ale on chyba już go nie ma, mi się tak coś zdaje. Nie, jest, Delver tam stoi. Elo Lobociku, znamy. Dobra, porozmawiaj. Delver. My zbudowali machinę? Tak, my musieli, tak, powiedział nasz gość. My powiedzieli nie, gość powiedział tak, no to my też tak, my zbudowali, my musieli. No dobra, i co teraz? Co my mamy tutaj teraz? Klik. No porozmawiałem z nimi, co dalej? Ostatnia misja? Powiedz Dexowi o machinie, no przecież ja ci mówię. Przecież sam mi każesz powiedzieć, każesz mi sam sobie samemu powiedzieć o machinie. Dobra, głupie dosyć, ale dobra, nie będę w to wnikał. Po prostu chodźmy powiedzieć o tej machinie. Elo, Dex, chłopie. Uwaga. Czyli mieszkańcom podziemi kazano skonstruować tę machinę. Wygląda na to, że ktoś ich do tego zmusił, ale kto i dlaczego, jedno jest pewne. Na pewno nie zaczniemy teraz z nimi bezmyślnie walczyć. Fred 1018, dzięki za pomoc. Porozmawiam z innymi i do ciebie wrócę. I co mam dalej za misję? Czy to już jest koniec? Czy to jest już koniec naszej powiedz Dexowi o machinie? Co jest dalej? To jest chyba już koniec. Zobaczmy. Misję. Tak, nie ma już tej misji. Nie ma już tej misji, czyli na razie to jest koniec misji, ale nie wiadomo, co się dalej stanie z tym właśnie, co się dalej stanie z tym. A, nie ma tej misji, jak klikam. A, jutro muszę sprawdzić, dobrze. Jutro, jeśli będzie, to kolejny odcinek.
Mega fajna. A nie, już jest. Poczekajcie, co? To dlaczego tyle jest komentarzy i było zero? Jest. O, już lepiej. Dobra. My piszemy i ja się chyba dzisiaj już na dzisiaj z wami żegnam. Halo, no! Dobra, jak nie chce mi się wrzucić, to ja mam to gdzieś i napiszę do nich na Facebooku. Tylko chodzi o to, czy istnieje taki serwer jak Olusia? Nie, chyba nie. Muszę zobaczyć. Olusia i taki uśmieszek. Tik. Nie, nie. Tik i tik. Olusia. A Olusia? Ale taka, co ma 106 poziom, ale tylko na wie, która to jest. Na pewno ma VIPa, to się liczy, ale nie wiadomo, czy ma star. Nie, to nie jest. Olusia. Jak ona się nazywa? Olusia, Olusia, Olusia. Dobra, może tak napiszę. To. I teraz Olusia, Olusy i A, Olusia. Napiszę tak, Olusia, kocham cię, ale może... O, Olusia 111. O, no to okej. Jak tak to się mówi, to Olusia 111. Z uśmiechem? No chyba z uśmiechem. Klik i klik. Nie, bez uśmiechu. Ale jak to... Ale... Znajdzie ten serwer, piszcie w komentarzu, dostanie się ode mnie serduszko. Dobra, niech sobie kopię sama bez nikogo. Ja jestem zajęty. No, 1, 1, 1. Dlaczego Olusia 1, 1? Dobra, my kończymy ten odcinek. Subskrybujcie mój kanał, żeby było takich więcej odcinek. I oczywiście nie zapomnijcie, że ze dzwoneczkiem ma być subskrypcja. I jeszcze nie zapomnijcie o łapce w górę pod filmem. Chromagian. Ej, czy to jedno działa? Nie. Jak klikam, to i tak nie działa. Regin nie potrafi mówić i proszę, dawajcie te łapki w górę, bo ja się tak namęczyłem, aby to czytać. Najbardziej to u Regina i to u tego, co tego w świecie VIP-ów. Ponieważ on mówił jak ten nugget z challenge'u dla psychofanki. I tak samo Regina. <laughs> Dobra, i ja się z wami żegnam. Ej, co się stało? Dobra, musimy wejść na... Ja wam pokażę, gdzie jest najwyższy punkt na naszej planecie. Najwyższy punkt to jest wieża Regina. I właśnie tam skończymy odcinek. Spadając z wieży Regina. Trochę mnie coś swędzi. Spadając z wieży Regina zakończymy ten odcinek. Dobra, jesteśmy tutaj. Ej, co to stało? On inaczej wyglądał. Oni się chyba zamieniają. A tak. Zawsze się zamieniają oni. Hop, tylko King Kawaj, o. Regine, Elko, kicha, kicha, na mnie kichasz. Ja staram się uratować wasze miasto, a ty <laughs> tak się odwdzięczasz. I nie zapomnij, i panie Reginie, czy nie zapomnij, że jest koronawirus i nie wolno tak kichać na żadnych ludzi. Dobra, jesteśmy na najwyższym punkcie. Latarnia jest trochę też na drugim miejscu, uwaga. Ej, czy do portalu uda mi się wskoczyć? Uwaga i hop. Yep. Boleśnie. Ja się z wami żegnam jeszcze raz. Pa, pa. Jeszcze raz.